Kiedy ja ostatnio pokazywałem postępy z budowy domu? Już nawet nie pamiętam. To było parę tygodni. To nie jest tak, że nic się nie działo. Oczywiście dużo prac zostało wykonanych, ale takich żmudnych. Między innymi prace związane z wykończeniami gipsowymi, z instalacjami. E, Zaraz pokażę, jaki jest aktualny stan, a później będą prace bieżące. Dzisiaj zaczniemy budowę schodów. Także zapraszam na zwiedzanie. Przede wszystkim mam już porządne drzwi do domu. A co w środku? W środku no to tak. Tak jak powiedziałem, gipsy zostały zrobione. Instalacja elektryczna poza punktami, wodna, wszystko zostało rozprowadzone. Woda jest też przyłączona do budynku. Tutaj w łazience mam już przygotowaną powierzchnię pod układanie płytek. To jest hydroizolacja. Dalej, co jest zrobione? Parapety, płytki w kuchni. No i tutaj duża zmiana w salonie. Jest kominek. Będzie główne ogrzewanie tego budynku. Sufit też wygląda już dosyć fajnie. Tutaj na podłodze, poza tym, że jest wylewka samopoziomująca zrobiona, to jest też ogrzewanie elektryczne, drut oporowy. A na górze też między innymi gipsy. W zasadzie na górze większość rzeczy jest już zrobiona. Niewiele brakuje, żeby to wykończyć. Czyli tak, w łazience, w toalecie ułożone są płytki. W pokojach zrobione gipsy i nawet jest to wstępnie pomalowane. A tu jest punkt rozprowadzenia ciepła z kominka. A w drugim pokoju podobnie. Też jest tutaj wylot ciepła z kominka. Tamta ściana, tak jak i w poprzednim pokoju, będzie zrobiona z desek. No, chyba ostatnio jak pokazywałem, to podłoga była jeszcze ze sklejki. Teraz jest położone już takie porządne O S B. dwadzieścia pięć milimetrów. Także to wszystko jest usztywnione. Już jest naprawdę bliskie skończenia. Widok przyjemny z okna na las. No a to, co tutaj leży, to jest parkiet, który też będę układał w najbliższych dniach. Yy, to jest parkiet pozaklasowy. Był tani.
trzydzieści parę złotych za metr kwadratowy. No i przez to ma różne defekty, ale jesteśmy w stanie posortować te deseczki i wybrać z nich te, które się nadają do ułożenia. Inne odkładamy. Defekty mogą być niewidoczne. Mogą być na przykład w tutaj tej warstwie spodniej. Coś może być nie tak, o, chyba to jest wada na przykład. Albo, no, w każdym razie są to wady, które nie będą widoczne po ułożeniu parkietu. A jeżeli są gdzieś widoczne, to to będą deski na docinki. Także naprawdę fajny parkiet w rozsądnej cenie. Zobaczymy, jak się będzie układało, ale powinno być w porządku. No dobra. No to dzisiaj zabierzemy się za budowę schodów. Tutaj, jak widzicie, jest cały czas ta konstrukcja tymczasowa. Platforma na górze. Schody będą dochodziły tutaj dotąd. No i będą to schody zabiegowe. Tam będzie zabieg i dwa albo trzy schodki. Zaczniemy od zrobienia platformy, która będzie w narożniku i później od niej połączymy cięciwy na dół i do góry, a później będziemy przykręcali stopnie. Nie wiem, czy uda się wszystko zrobić dzisiaj, bo to jednak dość sporo pracy. No ale zobaczymy. Przygotowaliśmy trochę materiału na platformę zabiegową do schodów. Teraz będziemy to wyrównywali i heblowali na wyrówniarce. Dwie strony mamy już na wyrówniarce zrobione. To teraz mm, tą stronę na grubościówce, a tutaj na krajzedze będziemy obcinali. Przygotowaliśmy materiał i zaczynamy montaż. Mamy już przykręcony słupek. To będzie słupek, do którego będą zamocowane dolna i górna wanga. I teraz będziemy montowali platformę zabiegową, czyli ten schodek zabiegowy. Pomysł jest tak, taki na to, żeby tutaj przykręcić do ściany jedną deskę, tam drugą deskę, później tutaj zrobić do tego słupka łączniki. No i od góry będziemy mogli przykręcić te blaciki, które będą stopniami.
Zrobiliśmy konstrukcję pod tą platformę zabiegową. To jest słupek, tutaj do którego będą dwie wangi dochodziły i tu na górze. Tamte schody tymczasowe są już zdemontowane. Zmierzyliśmy z grubsza, jakiej długości mają być wangi i jedziemy je wyciąć. No a tutaj no to wszystko jest wypoziomowane, przykręcone do ściany. Tu udało nam się nawet trafić w słupek. Tam y, spróbowaliśmy najpierw przykręcić na kołki takie stalowe, rozporowe, ale na kotwy stalowe, ale one niestety i tą rozpierają i to się nie nadaje. Więc na plastikowe kołki przykręciliśmy jeszcze dodatkowo. No i to już wszystko się mocno trzyma. Także jedziemy wyciąć wangi i będziemy dalej działali. Z wycięciem cięciw zeszło się dłużej niż sądziliśmy. Także dzisiaj już wiele więcej nie uda się zrobić. Teraz trzeba jeszcze te, te cięciwy, czyli belki podpierające schody, oszlifować i opalić, tak jak to. No ale udało się dzisiaj przygotować miejsce na te schody, platformę pod, pod schodek zabiegowy, no i te cięciwy. W następnym odcinku dalsze działania. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na następne. Pozdrawiam.